Halo, halo! Dzień dobry, moi kochani, cześć, witajcie, jest godzina 23, to jest czwarty, ostatni dzisiaj odcinek naszego mini maratonu z Enter the Gungeon. Ostatnia postać pozostała nam do sprawdzenia, czyli The Soldier, który ma Roughneck i Marine Issue. Mam nadzieję, że już jest 2,50, 2 tysiące, jak jest 50 lajków, to może być 2000? Chyba, bo jak jest 1000, to są tysiące. Zaczynamy jako o kurde. Te strzały wyglądają na dosyć mocne. I ta broń już mi się podoba. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda faktycznie. No, dostałem już? Dobra, reset. Nie no, nie no, reset, reset. Jeszcze raz. The Soldier. The Soldier. Chociaż i tak nadal najbardziej mi się podoba ten skrajnie sprawy. No ale zaraz zobaczymy, jak tym Soldierem ta broń wygląda. Generating Gungeon. Dobra. Gungeon wygenerowany. Elegancior. Bansior, elegancior. A wyglądamy trochę jak ten. Ten z Halo, nie? Master Chief, czy jak on się tam nazywa, czy Master Chef. Nie wiem, bo nie grałem w Halo, ja nie wiem, jak oni to czytają. Ło, całe serducho nam wyleciało, pięknie. Rzadko się takie rzeczy zdarzają. O, tak w miarę sensownie. Dużo obrażeń, spory rozrzut. Ale te wszystkie podstawowe bronie są w gruncie rzeczy bardzo podobne, także ciężko jakiś werdykt, która jest najlepsza. Trzeba by porozgrywać kilkanaście gier każdą postacią, żeby się dowiedzieć, która jest najlepsza. Ale w tej grze jest na razie za mało kontentu, żeby w coś takiego się bawić. Szkoda, bo ja liczyłem, że jak już zacznę Enter the Gungeon, to ta seria troszkę, o kurde, troszkę dłużej potrwa. A wygląda na to, że cały content sobie do 10 odcinków obejrzymy. I później nie będzie już co tu robić tak naprawdę. Ten Gun Test Mode na pewno trzeba będzie odpalić jeszcze, żeby zobaczyć, jakie tam ciekawe bronki komorowskie są w dalszej części. Dobra. Dobra. No, pierwsze piętro jest tutaj w miarę easy. Strasznie jestem ciekaw, jak to się będzie rozwijało. I grę na pewno będę śledził. Natomiast tak jak mówię, na chwilę obecną, cóż, czuć, że jest to pre-alpha, prawda? Okej. Swoją drogą, jeżeli znacie jakieś takie podobne gierki, które mógłbym ograć, to dawajcie znać. Ja bardzo chętnie sobie obczaję. Co to jest? Cukierek. Free stats. Okej, statystyki podostawaliśmy, rozumiem. +1 do healtha, pewnie plus do obrażeń i coś tam jeszcze, nie? Spoko.
Brakuje tutaj na pewno jakiegoś community wokół tego, no zobaczymy. Będę na pewno śledził tę grę, bo ona, tak jak mówiłem, ma niesamowity potencjał rozwoju. Pytanie, co zostanie z tym zrobione. Bardzo rad byłbym, gdyby tu został wprowadzony tryb multiplayer. To jest coś, co mogłoby na pewno tę grę bardzo wysoko wyciągnąć. Możliwość modyfikacji, no to są takie rzeczy, które zawsze dobrze działają. W tym na przykład Bulletstorm przegrał, prawda, że no multi było położone totalnie. Multi w Bulletstormie zostało olane, a szkoda, bo gra była naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna. No niestety olali multi, więc tutaj no nie było pola do działania. Pięknie. Valve robi genialną robotę, jeżeli chodzi o przedłużanie gier. To, że właśnie do Team Fortressa są czapki, do CS-a są skiny, do Left 4 Deada te mody były. Reload Speed sobie możemy kupić, Reload Faster. Spoko. Ghost Bullets. Shoot Through, zajebiście. Poupgrade'owaliśmy sobie troszeczkę. Przez przeciwników teraz powinno przechodzić, tak? Czy przez przeszkody? Przez przeszkody chyba. No to bez rewelacji takie. O kurwa! No to jest ale gówniane to było. Strasznie chujowe. Dobra. No faktycznie ten reload odrobinę szybciej. W przypadku takiej broni aż tak tego nie czuć. Dobra. Gnoje wstrętne. Tutaj musicie wejść, frajerzy. Dobra. Pięknie. Jep, hajs się zgadza, cwele. Tutaj idziemy, bo będzie na pewno jakaś brońka. Bullet Zebub tu jest. Spoko. Albo później sobie tu przyjdę jeszcze. Mam jeszcze trochę amunicji. Okej, Granateiros. Oj. Pięknie. O ty kurwo gnoju, co się zasłaniasz? Nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo, powiedziałem raz. Tak jest, panie kapitanie, nie ma tak łatwo. Tak jest, panie kapitanie. Dobra, tępe chuje. Nie, chujowe to było. Dobra, cofnijmy. A nie ma jak tu teleportem się cofnąć, najsprawniej będzie jednak przejść. Skacz, żabko moja, skacz. Śliczne to jest. Nuclear Throne to jest na pewno kolejna gra, którą będę chciał ograć. Bardzo podobna, może coś sobie z niej nagram. Ja pamiętam, że parę odcinków strzeliłem i odpuściłem temat. Dobra. Jep! Jep, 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 jep. Jep, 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 gnoje. Z karabinku! Serduszko, ślicznie. My tam jeszcze mamy jedno serduszko. Także w ogóle nie ma się o co obawiać. O właśnie, tylko o klucze bardziej.
O klucze właśnie, żeby nam nie brakło. Mhm, dobra, chodźmy tutaj. Zobaczmy, co my tam mamy. Strasznie chciałbym... Nie pamiętam, co było bossem na drugim poziomie. Chyba tam w drugiej grze doszedłem do drugiego bossa, nie? Dobra. O Jezus, to było mega trudne. Znaczy tak już na krawędzi te skoki są wykonywane. Okej, dobra, to jest drużyna, gdzie trzeba lidera wybrać. Dobra, trzeba tu z nimi pogadać. No to nie ma znaczenia, wezmę sobie czerwonego. O, to jest zawsze to samo. To mogłem drugiego gościa sprawdzić. Liczyłem, że może coś innego będzie. No ale jest shotgun lieutenanta czerwonego. Dobra, zajrzyjmy tu. Już, karabinku, panie kapitanie. Pięknie. Kozacki ten shotgun jest. Mają kozackie lica, wziąłby obie na ostro. Pięknie. Pierdol. <gasps> Kurwa, dostałem. Ryfa. Ryfa! Ryfa totalna. Dobra, hajs się zgadza. Co gnoje? O kurde, ładnie to wygląda, jak jest faktycznie taka dziura w podłodze. I to widać, że zostało przez coś rozwalone, a nie tak... A nie taki kwadracik. Znaczy jest to taki kwadracik, ale taki mniej regularny, powiedzmy, niż można by się spodziewać. O kurde. Pięknie. Zajebiście. Zobaczmy, co tutaj mamy. Przydałyby się te klucze. Kurde. Dobra. Nie jedzie, nie idzie tak trudno. Wcale. Zgiń pocisku. Zrobimy ci pocisk na ryj. Mhm. Dobra, w porządku. Przejdźmy tutaj. I tutaj w dół mamy bossa jeszcze, żeśmy nie namierzyli. Mamy 143 monety, jakbyśmy chcieli iść do sklepu, także w sklepie zrobimy... O kurwa. Także w sklepie zrobimy duże zakupy. Na pewno sobie jedno całe serce, jedną połówkę kupimy. No to się mogę nie martwić. Ta altarka dalej mi została, w której będziemy mogli się o amunicję pomodlić. Jest mega spoko. O, serduszko kolejne. Kozacko. Chociaż bardziej bym się z klucza ucieszył, nie powiem. Dobra. Pięknie! I kolejny hajsik dla mnie. Dobra, czyli już wszędzie... A, bossa już znalazłem, faktycznie. Dobra, czyli chodźmy tu. Backpack. Item capacity up. I co? To wszystko zgarniamy. I lecimy na bossa. A nie, jeszcze nie. Tu jest jeszcze serduszko do wzięcia, całe serduszko. I przez altarkę będziemy chcieli przejść. Tak, żeby nie zapomnieć. Pięknie. Gdzie jest altarka? Tutaj w prawo. Na pewno ją chcemy zaliczyć, tę panią. O właśnie.
Dobrze, że jej wcześniej nie wziąłem. A, ona wszystko nam uzupełnia, pięknie. To zajebiście, dobra. Dawaj! Gatling Gully. Tak? Czy Gatling Gull. Czyli gołąb maszynowy. <laughs> W luźnym tłumaczeniu gołąb maszynowy. To jest. Dawaj, gnoju. I Samu X pompa oczywiście. <laughs> Zajebiste to jest. Podoba mi się Gatling Gull. Strasznie mi się podoba po prostu humor w tej grze. Wypierdalaj, gnoju. Pięknie. Dawaj, skacz. Pięknie, ale wpierdol mu zrobiłem. Dobra, on tutaj zeskoczy na stówę. I teraz leci rakietami. O kurwa, wystrzelił rakietę już. Już rżnie z karabinków! O kurde, o kurde, o kurde. Złapałem okno za Fuck you. Złapałem okno za obramówkę zamiast kliknąć na strzał. Pięknie, gnoju! Jebcie, ptaku maszynowy. Dobra, już widzę, co się stało. Trzeba troszeczkę, okej, już lepiej. Dobra, rozdziebały go ptaki. I co my tu mamy? Ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe. Okej, lecimy na drugie piętro. 63 monety i 5 serduszek. Także bardzo, bardzo sensownie. Jest szansa, że pokonamy drugiego bossa, no ale zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście mamy sensowne broń, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, co to robi. Ten Bundle of Wands. Ten shotgun jest bardzo sensowny. No szczerze, to jest takie... O! Pięknie. To sobie na pewno zachowamy. Kurwa Minecraft. Jebany blow. Kurwa! Przejebane. Bierzemy shotguńca. Shotguńc jest dużo lepszy niż tamto gówno. Pięknie. Kurde, dostałem? Co o Minecrafcie? O, pięknie. I to jest broń. To jest kurna broń, z której można korzystać, się nie wstydzić tego. Pięknie. Oj kurde. O kurde! Gnoje. Dobra, chuj, uwaga, to jest Minecraft. Dobra. Zrobiony. Pięknie. Dobra, pomieszczenie nasze i mamy sklep. Od razu idziemy do sklepu, jesteśmy w potrzebie. To niedobrze, że jesteśmy w potrzebie, żeby iść do sklepu, no ale trzeba sobie radzić.
Ojejku, 60 FPS-ów nie włączyłem. A, bo ja nagrywałem Q&A, to prawda. Musimy trochę hajsów pozbierać, to tu mamy jeszcze parę rzeczy do kupienia. No nic, mam nadzieję, że mi wybaczycie. 30 FPS-ów w tym odcinku, okej. To jest jeszcze gorsze niż Minecraft, blow. Pięknie. Dobra. Pięknie, a shotgun jest kozacki. Trzeba będzie jak najwięcej paczek z amunicją do niego kupować. Jest naprawdę mocarny. To jest jakaś skrzynka, ale to jest brązowa, ale do niej klucz się nie marnuje, prawda? To wymienię. Okej, dueling pistol. Jeżeli trzema strzałami gość nie schodzi, to ja nie szanuję broni, która takie coś powoduje. Kurwa. Dobra. Tak to ma wyglądać, gnoju. Kurwa mać. Dostaliśmy. Ja dostałem w sumie. Zobaczymy, czy tyle pocisków wytrzymasz, gnoju. Nie wytrzymał. Dostałem serio, jakiego ja tu mam hitboxa. Oni się zabijają oczywiście, o to, bo są głupi. <gasps> Nie mam amunicji już. O kurwa. O w pizdę. O kurde, wbiło ich tu na mnie. Co za masakra. Minecraft! Zdychaj. Trzeba jak najszybciej uzupełnić amunicję do Shotguneiro. Pięknie. Dobra, sporo hajsów. Jest tu gdzieś amunicja na mapie? Tutaj jest, dobra, nawet dwie paczki. Zajebiście. Od razu do shotguna uzupełniamy, bo to nie ma co. To jest najlepsza broń, jaką w tym momencie dysponuję. Nie możemy się tego pozbyć. Idziemy dalej w dół. Półtora serca nam zostało. Damy radę. Damy radę, mam nadzieję. Patrzcie po prostu, jak on rozpierdala. Genialna ta broń jest. Reload! Ale króciutki reload on ma jeszcze. Nie no, to jest genialna broń. Jedna z lepszych, z których korzystałem dotychczas. I ma serduszko, ślicznie. Pięknie, a to było już groźne. Trzeba ostrożnie z czymś takim. Co my tu mamy? Nailgun. Czyli gwoździogan. Dobra, wymieńmy to. No zobaczmy, jak ten nailgun działa. Dobra, i teraz moglibyśmy się teleportować do sklepu, ale w gruncie rzeczy sprawdźmy, co jest jeszcze tutaj w prawo.
A, z broń bez konieczności reloadu. No, ale nie jest jakaś rewelacyjna. To jest fajne, żeby tak zaspamować. Zostawię sobie to. Na razie z tym Lieutenant Shotgunem sobie pobiegajmy. Okej, tu byśmy mieli już bossa. Spoko. Natomiast ja bym wszedł tutaj i sobie coś pokupował, bo to są fajne rzeczy. Amulet of the Pit Lord. No fall damage. O, pięknie. Gun Soul. Heavy Bullets. Oj, Heavy Bullets będę chciał kupić na pewno. Dobra, ale to chodźmy jeszcze trochę pobiegać tutaj. Pięknie, 7 serc mamy. Ojej, genialnie. Jeszcze jest altarka Bullet Zebuba. Bullet Zebub jest spoko. On nam daje naboje. Pięknie. I skrzynia. Dobra. Okej, to wróciliśmy na start. Możemy przejść tutaj w lewo. O, i pół serduszka. Także jesteśmy na 3,5. Może się zapowiadać, że naprawdę nieźle. Dobra, bardzo szybko zdjęty. To się ceni. O kurwa! Dobra. Idziemy tu. Kurde, no bardzo sensownie nam idzie to piętero. Trzeba przyznać. Pięknie. Pozbierane hajsy. Nie, ten shotgun po prostu wygrywa sam. Solo gaming. Kurde bele. A to już jest przewrócony stół. Dobra, nie krępować się w ogóle z używaniem tego. Mamy dużo dróg, żeby sobie uzupełnić amunicję. No fall damage, więc możemy sobie spadać. Spoko. Dobrze wiedzieć. Kurwa mać! Wpadłem na beczkę. O, trzy skrzynie. Ale samo wejście kosztuje nas. A nie, co tu jest? My past caught up with me in the form of bullet wounds. All that I have I leave to you, stranger. Goodbye, cruel Gungeon. Mamy jedno to i tak, mamy zwykłą skrzynię. A, i z niej jest to. Ej, pięknie, to obydwie skrzynie sobie możemy otworzyć. Dobra. Mapa, która bardzo mi się nie przyda. Jakaś broń. Kusza, spoko.
Spoko, fajne pomieszczenie. Dobrze, takich pomieszczeń powinno być właśnie jak najwięcej. Jak najwięcej takich rzeczy powinno być, bo to właśnie sprawia, że ta gra jest ciekawa. No i tutaj nie możemy wejść niestety, ale to sobie otworzymy. I mamy już wszystko zbadane w takim razie, pozostaje nam iść do bossa. Jeszcze do sklepu oczywiście skoczymy. Tank. Dobra. Przejdziemy tutaj przez pociski do shotguna. A ten shotgun jest zbyt... O, podoba mi się to. Podoba mi się to. Czuć moc tych pocisków. Dobra, ammo crate. Idziemy na bossa w takim razie. Dobra. I tutaj bossem był... Aha, ten beholder pojebany. Dobra, dawaj gnoju. Beholster, the evil eye. Gnoju wstrętny. Rozpierdalam go, ej. Zajebiście. Wypierdalaj, cwelu. Jest! <laughs> Haha, zrobiony. Bez problemu, jeszcze z ulepszonymi pociskami. Dobra, zdechł. Okej, nawet spoko. Możemy sobie za Colta to podmienić. Dobrze. I jeżeli się nie mylę, to będzie koniec wersji pre-alpha, prawda? Dokładnie tak. Victory achieved. You beat the demo. Thanks for playing. Enter the Gungeon will be out in 2015. Pięknie. Także no idealnie, na koniec maratonu żeśmy sobie to przeszli. Pozostaje nam jeszcze Gun Test Mode, gdzie mamy dostęp do wszystkich broni. I to sobie jeszcze troszkę pogramy przez najbliższe kilka dni. Natomiast póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie naszego maratonu z Enter the Gungeon. No i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!